Podwojony. Gofni przeciwko Waczyńskiemu. Trafia. Blisko tam było błędu kroków. Szaleństwo po stronie Siarki i akcję Poddylewicza po stronie drużyny gospodarzy. Niewyłączony zegar 24 sekund. Co się stało? 24 sekundy wyłączone. Za chwilę się mecz się skończy.
Teraz zaczęły działać.
Gustas zablokowany. Piłka na 2 sekundy i 60 piłka dla drużyny z Tarnobrzegu. Nie ma timeoutu Pamuła. Akcja była przedziwna, bo zegar 24 sekund stał w miejscu i właściwie powinni do końca grać zawodnicy Trefla. Nie bierze Muźnik z czasu, żeby nie ułatwić sytuacji Siarce. 2 punkty do odrobienia, 2 sekundy 60. Całe boisko do pokonania ma Siarka. Wal do Traskota. Traskot jest pod koszem, nie ma faulu i koniec meczu.